Buł.
On był na schodach, <laughs> ale okej.
No, nie. Kurwa, chcę zobaczyć, co on mi kurwa heada zajebał, bo ja kurwa nie wiem. No. Gdzie tam był headshot, kurwa? No. Zajebisty headshot, kurwa. Nawet nie widzę heada, kurwa, swojego.
Ale gdzie on był?
No, kurwa, wchodził po schodkach i Zofię chce podnieść.
Wiesz, ile jest schodków na tej mapie?
Na lewo, no, od Radka.
Kamień na dachu!
Laundry.
Zaplantuj tą pakę!
Laundry walk. Gdzie mogę zaplantować? Kap na mnie.
Leżę.
Traf na mnie.
Kap na tobie.
Walk nie żyje.
Tam jeszcze jeden był. Aruni chyba. Nie wiem, kurwa, ten debil kurwa kliknie we mnie, czy nie?
Tutaj jest laundry.
Dzięki.
Laundry. Tutaj jak przeskanujesz tą, tą ścianę w narożniku. Mo możesz to złapać, czy tutaj jest betonowa mo mo może, ale tam w narożniku jest z tyłu. Jest, jest, jest.
Plecy Vigil od bóla. Ból.
Tutaj jest kap też.
Sono quanti cazzo sono?
Biegnie, Vigil do ciebie.
Ale biegnie gdzie?
Klikujecie w prawo. Yy, kap była tam z przodu na tym sajcie, gdzie są te łóżka.
Widziałeś to? Bedroom.
O jeban.
Plecy, plecy od bóla, plecy od bóla, kaf.
Tylko to.
Już jest laundry albo co tam jest. Na lewo, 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 lewo. Tu, tak, tu.
Kurwa, jakie lądy?
Nie wiem, kurwa, jak się nazywa, to ławeczka jest, przy ławeczce jest.
Op four eliminated all friendlies.
Kurwa, nie wiem. Kurwa.
Potężnie profesjonalne.
Perka. To ty druty?
Nie, Doki się zabiło. Bo ktoś jeszcze idzie indziej. Była Doki z niebieskim skinem. O, ła, miała skina fajnego z tego. Takiego radzieckiego na smigu. Chodź zobaczyć, chodź tu.
Radziecki skin.
Chodź. Pa. Widzisz tę wełnę, czy nie?
To jest full niebieski po prostu.
No, ale widzisz smiga, czy nie?
A smiga? A no leżysz na nim.
A, sorry, bo... No, no nie, ma takie te cycycypy i w ogóle.
No jest taki biały. Taki cy, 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 cy.
No weź tu V C. No ma U S S R i ma C C C P.
Nie rozumiem, o co chodzi. O!
No przed lufą.
A, no jest. Wyrażaj się.
<laughs> Chuj ci w dupę. Ktoś do mnie strzela.
Garaż.
Garaż do ciebie strzela?
Op four, last operator standing. You have been spotted by hostiles.
Nie, nie garaż. Co oni otwierają?
Fall back.
Okno chyba balkon.
Jest na balkonie.
Dobra, wychodzimy.
Dobra.
Op four eliminated.
To ten, tyle go było.
Successful.
Zajebista ranka. Seba se poszedł i od razu winek.
Nawet to był ranked?
<laughs> No tak.
Aha! <laughs>
Nice.
Moving to defuse a bomb. Attackers are activating the defuser.